Siemka, moi drodzy. Nagrywam na was, dla was na szybko Wolina E P zero siedem jeden zero trzy cztery. Przyjechałem na stację Bielsko-Biała Główna dla was, żeby sfilmować skład Intercity Wolin, czy tam T L K Wolin, jak kto woli. Jak kto woli Wolin. Ale mamy też ciekawe i rzadkie, rzadkie, rzadką lokomotywę w Bielsku Białej. Dragona. Bardzo fajnie, że mam Dragona z zielonymi węglarkami. I teraz idziemy, bo siódemka się będzie teraz podłączać. Tam jest gdzieś mój, z tyłu mój tata. Z tych wagonów Intercity jest zawsze taki śmieszny zapach. Już w tym mówiłem o tym odcinku ze składanki w Bielsku Białej Głównej. Zarąbiście. Świnoujście, a jednak na, na rozkładzie internetowym pisało Wrocław. To co? Czekamy na siódemkę, aż się podłączy do wagonu. Siódemka tam stoi, E P zero siedem jeden zero trzy cztery. Super. Wolin ma odjazd dwudziesta pięćdziesiąt sześć, jest teraz dwudziesta pięćdziesiąt sześć, on jest dwudziesta pierwsza jeden. A to zdążyłem na przepinanko. Akurat jak szedłem na moście, to... O, sorry, bekłem. Jak jak szedłem na, jak szedłem na moście, to już widziałem jadącą siódemkę. Oho! Wyłączyła światło manewrowe, a jednak jeszcze trzyma sobie. Mhm. Fajne R P jeden dała. Tylko nie nagrałem. E P zero siedem jeden zero trzy cztery dzisiaj. Yy, I teraz pojedzie tędy. Może nagram, jak będzie się przepinać nawet. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać, jak się będzie siódemka podpinać tutaj. Tylko kurczę, ona jedzie czy stoi? Jedzie. Tam jest również Dragon jeszcze. Bardzo fajnie, bo Dragon yy, to rzadki. Nie jest taki rzadki, ale powoli będą znikać takie siódemki. Znaczy, no nie wiem, no. Jeszcze kilka lat pojeżdżą. No szkoda, bo to jest moja ulubiona lokomotywa. E P zero siedem i E U zero siedem. Kurczę, emo-, ja w aucie, jak tu jecha-, jak jechałem tutaj, to powiedziałem emocje jak, jak na grzybach, bo nie wiadomo, czy jakiś unikatowy, czy trzy pięć sześć, czy jakiś tam. Ale nie, mamy zero, jeden zero trzy cztery. Dziękuję za R P jeden.
Może pomachamy, to jeszcze nam R P, R P, R P jeden da jakieś... Jednak nie. To niech się siódemka podłączy. Tam piesio jakiś czeka. Ja porobię par, parę fotek. I już uderzyła tutaj. Teraz gościu będzie tutaj podpinać. Myślałem, że już rusza, ale... O, i teraz tam się podłącza wszystko. Dźwięk z maszyny. <laughs> Albo z train drivera. Tu jest zawsze... Śmierdzi tak z tych wagonów dziwnie. Idę tutaj naprzód. dwudziesta pięćdziesiąt osiem. Wolin masz za trzy minuty odjazd. Intercity. Ale ciepełko tu leci. Ale ciepełko, ciepełko. Dobra, zostanę se tu, albo może. Jednak. No już powoli, to jest chyba ostatnia siódemka już. Z takimi, bo widzicie, na, na świe-, nad światłami ma takie szare kreseczki. I to jest, jednym jest logo Intercity, a w drugim nie. I większość siódemek już nie ma tych kreseczek, po prostu ma tu logo Intercity. Na niebiesko. Intercity Wolin, chociaż w sumie in, i C T L K Wolin. To jest już jedna takie... Puk, puk, puk. No. Bo takie siódemki już w innych malowaniach występują, tak jak już mówiłem. Która wersja siódemki wam się bardziej podoba? Yy, taka z kwadratowymi światłami, czy taka z okrągłymi? Mi bardziej chyba ta z kwadratowymi. Chociaż wygląda to podobnie. Kabina. Nie ma e, tego, albo to jest do tego rozkładu. Tutaj na torze. Tu kiedyś elfy parkowały, albo tu kiedyś stały jeszcze szynobusy. Jeszcze w jakimś dwa tysiące piętnastym czy coś. Tu stały szynobusy, a tam jakieś stare wagony P K P. I Wolin wtedy miał zielone wagony i chyba Budyń wtedy prowadził, chociaż nie kojarzę, bo ja się nie, nie... Ja żyłem w tamtych czasach, ale nie jeździłem w tamtych czasach pociągami, chociaż nie pamiętam. A raczej były, już, już nie było takich zielonych siódemek starych. Były już chyba takie budynie i już chyba była era tych takich y, intercitowych, że to tak nazwę. <laughs> Tych niebieskich. Niebieściak, debeściak. dwudziesta pierwsza i jeszcze minutka. Idę sobie tam dalej troszkę. Rozłożyły się obydwa pantografy.
A to oznacza, że wkrótce Wolin już ruszy do Świnoujścia, czy tam do Wrocławia. Kij wie czego. Jedziesz? Czy nie jedziesz? Sprężarka, chyba. No, sprężarka przecież, Max, ty się znasz na pociągach, a... dwudziesta pierwsza jeden, jedź! Zapierniczaj. Hmm, a tam jest szóstka jakaś na tym. Dobra. I teraz Wolin już będzie sobie odjeżdżać. Jeszcze tam ktoś wsiada chyba, ale to jest dwudziesta pierwsza dwa. No nie, nawet jak jest opóźnienie minutowe, to ja tego nienawidzę, to ja tego nienawidzę, mówię wam. Mhm, i teraz już będzie ruszać. Ruszasz? dwudziesta pierwsza dwa. Nie gadaj. Nie jesteś opóźniony. Nie jest opóźniony Wolin. Kurna, dwudziesta pierwsza dwa. Już tą dupę Intercity. No. Odjeżdżasz czy nie odjeżdżasz? dwudziesta pierwsza trzy. Co jeszcze coś tam o wagonach gadają? Nie gadaj, że jeszcze będą dopinać. Chociaż Wolin ma chyba tylko cztery. Wolin się nie bardzo chyba zmienił. Tak samo jak Halny. W Halnym się zmienił tylko jeden wagon. Tak jak wam pokazywałem w innych filmikach, jak na moście. Jechał. No wreszcie coś nowego. To jest już chyba ostatni filmik. Jutro już koniec wakacji z moim tatą. No. Może jeszcze tam parę filmików w sierpniu. dwudziesta pierwsza trzy. P K P Bielsko-Biała nas zrobiło w konia. Aha. Pojedziesz w prawo pewnie. A może w lewo, chociaż. Rusz tą dupę niebieską, sypialną. Tam jest, co tam jest? Pier- druga klasa, pierwsza klasa, druga klasa i sypialny chyba, nie? Tak to chyba jest. Ale...
No, no tak to chyba jest tam w Wolinie teraz, w dzisiejszym składzie. Chociaż ja Wolina na YouTubie widziałem. No. Wolna droga i zastępcze. No chociaż nie wiem, czy zastępcze, chyba tak, zastępcze. Na tym to ja się za bardzo nie znam na światłach, moi drodzy. Nie bijcie mnie, proszę. No, tak bardziej z pociągami. No ale no, pociągi to też ten Max, zrób, zrób cięcie już. Niepotrzebnie, niepotrzebnie gadasz. Ja pierniczę, dwudziesta pierwsza cztery. dwudziesta pierwsza pięć, czemu on dalej nie jedzie? Jezu, oni se gadają. Bo tam se maszynista z kimś gada. Z jakąś babą. Czy on, czy pan ją podrywa? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Teraz już jedzie. No, zamknęły. Nareszcie. Czemu dwa razy ktoś winął? No. Gwizdek był. O, jest dźwięk z train, z train drivera, czy tam z maszyny, jak kto woli. No są dwie gry. Czy jeszcze więcej pewnie jest tam gier o pociągach, ale już rusza bez zbędnego gadania. Jedziemy do Wrocławia albo do Świnoujścia. Dasz mi R P jeden? Proszę. Nie, nie dał. Maksymilian jest smutny, bo Wolin mu nie dał R P jeden. Pierwsza klasa. O! I sypialny. Pojedziesz w prawo pewnie. Pojedziesz w prawo pewnie. Chociaż ja nie wiem. Chciałbym się przejechać jakimś takim Wolinem, chociaż w sierpniu chyba to zrobię.
Chodź, idziemy.
Idziemy właśnie. Już, moi drodzy, to jest już koniec tego odcinka. Z tego miejsca zdawał dla Was relację Maksymilian Waluś. Do widzenia.